Nie zawsze zdajemy sobie sprawę z faktu, że start każdej rakiety nośnej to tak naprawdę kontrolowany wybuch wielu tysięcy kilogramów łatwopalnego paliwa. Czasem może pójść coś nie tak. No i tak się właśnie stało w przypadku statku kosmicznego Blue Origin. W około minutę po starcie, gdy na rakietę oddziaływały największe siły, automatyczny system wykrył anomalię w trajektorii lotu i uruchomił silniki na paliwo stałe, które bezpiecznie oddaliły kapsułę od rakiety.
Throttle back and continue on up to space.
To typowy przykład successful failure, czyli porażki z happy endem, bo chociaż rakieta została utracona, system zadziałał.
It appears we've experienced an anomaly on today's flight.
Tym razem na pokładzie nie było pasażerów.
This was unplanned and we don't have any details yet.
Systemy ratunkowe w rakietach nośnych są tak stare jak historia techniki rakietowej. Już pierwsze amerykańskie rakiety nośne były wyposażone w rakiety ratunkowe. Niektóre z nich, tak jak w przypadku tej rakiety Redstone, były nieco zbyt czułe i odpalały się bez potrzeby. Rakieta pierwszego człowieka w kosmosie, Jurija Gagarina, była pozbawiona tego systemu, bo kosmonauta siedział w katapultowanym fotelu. Ale nowsze radzieckie rakiety były już w niego wyposażone, co przynajmniej dwukrotnie uratowało życie astronautom. Pierwszy raz w 1983 roku, kiedy rakieta zaczęła płonąć na wyrzutni startowej. Dodajmy, że użycie takiego systemu nigdy nie jest dla astronautów miłym doświadczeniem. Przeciążenia kapsuły sięgają wówczas 17 G. Po raz kolejny system ratunkowy w Sojuzie zadziałał w 2018 roku na wysokości 50 km, oddzielając bezpiecznie pojazd od rakiety nośnej i po raz kolejny ratując astronautów. Mniej szczęścia miała załoga wahadłowca Challenger w 1986 roku. Jedną z największych wad promów kosmicznych było to, że nie można było w nich zainstalować odrzucanej kabiny, a z użycia katapultowanych foteli zrezygnowano po lotach próbnych. Pamiętajmy, że siedmioosobowa załoga wahadłowca siedziała na dwóch różnych pokładach. Do ratunkowych rakiet NASA powróciła w projekcie Artemis. Używa ich także Elon Musk w kapsułach Space Dragon. To, co dla właściciela firmy Blue Origin Jeffa Bezosa jest porażką, dla wielu przyszłych astronautów oznacza bardzo dobrą wiadomość. Okazuje się, że systemy ratowania życia astronautów są coraz doskonalsze i w odpowiedniej sytuacji potrafią zadziałać.